Moja kuźnia spłonęła! Ale ciężko, to mój najlepszy kolega! to Co tu się stało? A chłodno mi było w nocy, to podłożyłem sobie ogień pod kuźnię. Trzaskało aż miło. I kiełbaskę upiekłem. No jak myślisz, co tu się stało, baranie? Ktoś podpalił mi chałupę, warsztat. Wszystko straciłem, wszystko! Przykro mi. Podejrzewasz kogoś? Całą wieś. Mieszkam tu od półwiecza. Myślałem, że mają mnie za swojego. Ale wszystko się zmieniło, jak przyszli czarni. Jestem jedynym kowalem w okolicy, więc muszę obsługiwać ich garnizon. Klepać pogięte blachy, zakładać podkowy i tak dalej. tam. nie płacą mi ani grosza. Dają tylko materiały i rozkazy. Ale do ludzi to nie dociera. Myślę, że bogacze się na ich nieszczęściu, że śpię na kupie złota niby smog. Przestali się do mnie odzywać, plują na mój widok, a teraz to. Mogę znaleźć tego podpalacza, jeśli jesteś gotów zapłacić. Niewiele mi zostało, ale dam wszystko, bylebyś mi przyprowadził tego syna, żeby dostał na co zasłużył. Tej nocy, kiedy był pożar, słyszałem jak coś się rusza za chatą. Szukałem tam potem jakichś śladów, ale nic nie znalazłem. No ale ja nie mam kocich oczu. powodzenia Opiłki skrzesiła, Podpalacz zapalił to pewnie pochodnie, wrzucił ją na dach, a potem poszedł w stronę sadu. Ślady butów, męskie, duży rozmiar. Smród ludzkich szczyn i wódki. Zdjął buty i wszedł do wody. Nie chciał zatrzeć ślady. Z tego wszystkiego zgubił buty. Coś wyskoczyło na niego z szuwarów, utopce, ale zdołał uciec. Krwawił, ale niezbyt obficie. Rana powierzchowna. Ślady prowadzą z powrotem do wsi. Babka mi opowiadała, że kiedyś, jak Kowalowi synek zaginął, to chłopy zaraz wzięli na spytki Wiedźmaka, co akurat Od tych Nie tych śliwek mnie chyba brzuch woli. Nie, nie. Ślad się urywa. Ale mogę go poznać po ranie. Ślady pazurów Utopca. To musi być on. skudna rana. Wpadłeś na utopca? A chuj to obchodzi? O, nie tylko podpalacz, ale i mistrz ściętej posty. No chodź, Kowal chce się z tobą rozmówić. Ja z nie ludźmi nie gadam, bo to kurwie syny są. A krasnoludy z nich najgorsze. Chciwe niby sroki, dla złota wszystko zrobią. Wykują miecze, którymi czarni nam gardła poderżną. Dobrze mówię? Słuchaj, dogadajmy się jak człowiek z człowiekiem. Nie wydasz mnie, to ci zapłacę. Mateczka mnie odumarła niedawno, sprzedałem jej narzędzia. Trochę już wydałem, ale co zostało, będzie twoje. Ja, w odróżnieniu od sroki krasnoludów, chciwy nie jestem, więc mnie nie przekupisz. No to obiję ci mordę! Spróbuj. Chętnie się rozruszam. Nie dajesz mi wyboru. A! Czeszdan! Podlajesz cholerem! Ale nie nogi, więc pójdziesz ze mną do Kowala i dobrze radzę, już bez numerów. Proszę, oto wioskowy piroman we własnej osobie. Nie pełka? Ty? Nigdy od twojej matki grosza nie wziąłem i tak się odwdzięczasz? Dość tego. Ora, żołnierze, pozwólcie! Nie wyl, błagam, wypiłem! Nie wiedziałem, co robię. Mówiłem wam, mistrzowili. Pomożemy w odbudowie, jak dostaniemy posiłki. Materiały już zamówione. Nie o to chodzi. To podpalacz. Wiedźmin go złapał. Ta kuźnia była kluczowa dla garnizonu. Jej zniszczenie to sabotaż. Więc obejdzie się bez sądu. Na drzewo nim Teraz to cię dopiero we wsi polują. Teraz to ja już mam ich wszystkich w dupie. Wiesz, z początku też nienawidziłem czarnych, jak wszyscy. Teraz myślę, że może wreszcie zaprowadzą tu porządek, że nauczą tych nierobów Moresu. O, ale mniejsza z tym. Twoja nagroda. A tak poza tym, parę rzeczy udało mi się z pożaru wynieść. No i kowadło jest wciąż całe, więc coś tam mogę na nim wyklepać. Jak czegoś potrzebujesz, to powiedz, dam zniżkę. Ja, w odróżnieniu od sroki krasnoludów, chciwy nie jestem, więc mnie nie przekupisz. No to obiję ci mordę! Spokój i chodź za mną.

Co to jest? Proszę, oto wioskowy piroman we własnej osobie. Niepełka? Ty? Nigdy od twojej matki grosza nie wziąłem. I tak się odwdzięczasz? Dość tego. Hola, żołnierze! Pozwólcie! Nie, wyli błagam! Wypiłem! Nie wiedziałem, co robię! Mówiłem wam, mistrzowili! Pomożemy w odbudowie, jak dostaniemy posiłki. Materiały już zamówione. Nie o to chodzi! To podpalacz. Wiedźmin go złapał. Ta kuźnia była kluczowa dla garnizonu. Jej zniszczenie to sabotaż. Więc obejdzie się bez sądu. Na drzewo z nim. surowa kara, ale zasłużona. Wiesz, z początku też nienawidziłem czarnych jak wszyscy. Teraz myślę, że może wreszcie zaprowadzą tu porządek, że nauczą tych nierobów Moresu. O, ale mniejsza z tym. Twoja nagroda. A tak poza tym, parę rzeczy udało mi się z pożaru wynieść. No i kowadło jest wciąż całe, więc coś tam mogę na nim wyklepać. Jak czegoś potrzebujesz, to powiedz, dam zniżkę. Dobrze. Przestanę na to, jeśli przysięgniesz, że przestaniesz bawić się ogniem, bo wtedy to wrócę i zabawa skończy się płaczem. Boż, oczywiście, panie Wiedźmi. Przysięgam na mateczkę. Wasze złoto i wasze zdrowie na pochybel czarnym i nieludziom! Weź już się odpierdol! Weź już się odpierdol! Szukasz kłopotów? Cisza na morzu, cisza w komnacie cysarz na robacie. Nie dałem rady wytropić tego podpalacza. Przykro mi... Szkoda! No, ale może czarni w końcu go złapią. Może chcesz coś kupić? Udało mi się parę rzeczy wynieść z pożaru. Kowadło też całe, mógłbym coś ci na nim wyklepać. Wiesz, każdy grosz mi się teraz przyda. Nie obrażaj mnie, bo dojdzie ci nieszczęść. Podejrzewasz kogoś? Całą wieś. Mieszkam tu od pół wiecza. Myślałem, że mają mnie za swój. Nilfgardczycy. Powodzenia przy odbudowie. Bywaj. Pięćdziesiąt lat pracy na nic.